Witam Państwa serdecznie na Dniach Otwartych firmy Bejo w Konotopie. Są to nasze centralne dni otwarte, dlatego ilość zaprezentowanych odmian tutaj jest bardzo duża. Są to zarówno odmiany, które mamy już w sprzedaży, jak również nowości. Jest tutaj z nami również wiele firm z naszej branży, z branży warzywniczej, firmy maszynowe, firmy chemiczne, firmy produkujące rozsadę. Dla tych z Państwa, którzy chcieliby uzyskać więcej informacji na temat ochrony roślin, zapraszam do naszego punktu konsultacyjnego. Tak jak wcześniej informowałem, nasz asortyment na tych dniach otwartych jest bardzo duży, dlatego ja chciałbym się skupić tylko i wyłącznie na nowościach, które występują u nas pierwszy raz. Jedną z takich nowości, którą chciałbym Państwu przedstawić, jest sałata. Jest to dla nas zupełnie nowy gatunek, ponieważ w roku dwa tysiące piętnastym firma Bejo B V zakupiła firmę AgriCement, to jest to firma holenderska, która specjalizuje się w hodowli właśnie sałat. Jeśli chodzi o asortyment sałat, mamy wiele gatunków. Jest to sałata masłowa, sałata krucha, czyli lodowa, sałata dębolistna, zarówno zielona, jak i czerwona, sałata liściowa, lolobionda, lolorossa, jak również sałaty, jak również baby sałaty, czyli są to, jest to wyselekcjonowane kilka odmian pod kątem typu, jak również koloru, które doskonale nadają się do zagęszczonych zasiewów. Drugim gatunkiem, nowością, którą chciałbym Państwu przedstawić, jest nowa forma produktowa, którą wprowadzamy, Bimox. Bimox jest to nowa, innowacyjna formuła wzmacniająca nasiona. Jakie korzyści wynikają z zastosowania formuły Bimox dla producenta? Przede wszystkim zmniejszenie ryzyka produkcyjnego, ponieważ najlepszy efekt Bimoxa można uzyskać w czasie warunków stresowych, przede wszystkim długiej, zimnej wiosny.
Producent również zyskuje na zwiększeniu plonu ogólnego, ale przede wszystkim plonu handlowego, jak również zmniejszenie zużycia środków ochrony roślin. Forma produktowa Bimox będzie dostępna tylko i wyłącznie z nasionami podkiełkowanymi. Na początku wprowadzamy ją do dwóch gatunków, pietruszki i marchwi. Następną nowością, którą chciałbym Państwu przedstawić, jest cebula, którą uprawiamy w tym roku po raz pierwszy na liniach kroplujących na T-tape'ach. Jest to nowy system. Dzięki współpracy z firmą Advisor i z firmą Yara plon tej cebuli osiągnęliśmy bardzo wysoki, który przerósł nasze oczekiwania. Zapraszam Państwa do odwiedzania naszych dni otwartych, naprawdę warto.